Swagger down the street with your red lips and
Witam, z tej strony Mati Symulator Strzelanki. Zapraszam was na 221 odcinek z gry Fortnite. Taki szybki dosyć. Ogłaszam od razu ogłoszenie ważne. Moi drodzy widzowie, jutro wyjeżdżam na obóz do Władysławowa z Judo na tydzień. Do 27 sierpnia mnie nie będzie w Poznaniu. 27 sierpnia wracam do Poznania. Także przez ten czas nie będzie live'ów i odcinków na moim kanale, bo telefon staje w domu, a komputer wiadomo, że mam w domu, także niestety filmów nie będzie. Także przepraszam widzowie, ale myślę, że to zrozumiecie. Będziemy oczywiście grać tryb rankingowy solo Battle Royale, także odpalam już giereczkę. Także to chciałem wam widzowie ogłosić. Od 20 sierpnia, 27 sierpnia nie będzie w Poznaniu, bo wyjeżdżam na obóz Judo do Władysławowa. Dokładnie tak. A później wracam 27 sierpnia. Za tydzień, we wtorek. Dokładnie tak. I przez ten czas nie będzie live'ów i filmów. Mam nadzieję, że widzowie będziecie wyrozumiali dla mnie i zrozumiecie to. Też tak myślę. Ja mam bardzo mądrych widzów, którzy wszystko zrozumieją, także spokojnie. Spokojna głowa. I oczywiście też mam taką nadzieję, że odcinków jeszcze porobię dzisiaj dużo na zapas, ale tu chciałem w tym odcinku ogłosić ogłoszenie na temat mojego wyjazdu. Także wszystko wiecie już, widzowie. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite. Potem motywy do działania i wrzucenia filmów z Fortnite, innych gier kanale, no i live'ów. No i też możecie bić mój cel, czyli 700 subskrypcji do końca sierpnia tego roku. Dokładnie tak, zachęcam was też o serwa, czyli do podam linki w opisie, oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite, TikToka, Instagrama, Snapchata również nazwa będzie podana. Oczywiście tak samo do mojej grupy widzów kanału Matis Matyszank, grupy dla widzów społeczność Matiego na Discordzie, to też podany link w opisie oczywiście pod live'em z gry Fortnite. Tak samo oczywiście do mojej tak samo do mojej grupy dla widzów kanału Mati Matyszank na Facebooku też będzie podana nazwa. Oczywiście podany też link w opisie oczywiście pod odcinkiem z gry Fortnite. Tak samo na overlay po prawej stronie też podana nazwa do mojej grupy dla widzów kanału Mati Matyszank na Facebooku. Oczywiście zapraszam do sprawdzenia przez e-mail mateuszuta.praca@wp.pl, można kierować się podany w opisie oczywiście pod live'em, pod odcinkiem z gry Fortnite. Życzę miłego oglądania. Niech kto mnie zaprasza znowu do ekipy. Jusek Wedo, jak zwykle on. Yeah. Dobra, dawajcie solóweczkę jedną. Może uciągniemy gierę. Albo nie uciągniemy.
Gramy Deadpoolką. Znaczy gramy sobie w wersji damskiej Deadpoolem. To jest damska wersja Deadpoola. Także bardzo fajny skinek, polecam. I w ogóle ten kilofik jest sztosem, pasuje idealnie do tego skina. Jest taki różowy, taki cudowny łom, pasuje idealnie do tego skina, nie? Dobrałem idealnie ten skin. Uważam, że ten skin i ten kilof to w ogóle pasuje jak Damiano Kolgra. Jest też mój widz. Że jedziemy z giereczką. Trochę skoczyć. <clears throat> Deadpool. Fajny skin. Ja go lubię bardzo, nie powiem, że nie. Dobra, dawajcie, gdzie podlecimy? Może Doomstadt? Doomstadt? Doomstadt. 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 Miejscówka Duma. Ale tutaj jest boss Mysterio. Czyli taki boss w sumie ze starych gier o Spider-Manie. Ja nie grałem w starych części Spider-Mana, ale jak oglądałem jakieś filmy z Spider-Manem stare, to tam był jako boss był Mysterio właśnie. To jest postać ze Spider-Mana. To jest jeden ze złoczyńców właśnie w Spider-Manie. Mysterio. Z Mysterio jest też Sandman. Sandman jest akurat ze Spider-Manie 2. Zobaczcie, Galactus, który jest roztopiony. Nie wiem, co to może oznaczać. Wydaje mi się, że ten Galactus może coś oznaczać, że może to być event na koniec sezonu się czwartego sezonu rozdziału piątego, że on jakby wrócił i coś tu chce zrobić, ale nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, co to może być. Trochę leci typów tutaj, ale może nie przegramy. Nie mogę się dostać. O, na razie żyjemy, no jest nawet luzik. Dobra, jedziemy. Czemu tam pójdzie? To jest Doom. To jest Doom, no.
No zobaczymy, jak nam pójdzie. Na razie jest dobrze, na razie nie przegrywamy. No i widzę, na razie mnie rodzice nie wołają, także jest dobrze. Myślę, ten odcinek dogramy. Ale dzisiaj ogłaszam, widzę, że będzie dużo odcinków na zapas porobiono z różnych gier, więc nie tylko z Fortnite'a, ale inne gry też porobię, może Fall Guys, może Stumble Guys. Bo było dużo filmów, że widzowie nie mieli się co nudzić przez mój czas nieobecności w Poznaniu, z którymi nie będzie mnie tydzień. Bo ogłosiłem widzowie, gdzie wyjeżdżam, tak? No. A to będę w tym obozie z judo w Władysławowie, będę miał treningi z judo z Saimoejem, przykład. Jakieś wyjście do parku rozrywki, na basen co pójdę, fajnie będzie. Co? Zabiłem kogoś. <laughs> O nie, to jest typ! To typ idzie. Przecież ostrożny. Żeby mnie tylko nie zabił. Te pistolety są nawet dobre. Nie jest taka słaba broń, wam powiem. Taka nie słaba chyba. Deadeye. Deadeye! Na razie dobrze, na razie żyjemy, nie jest źle, nie giniemy na tej miejscówce, także spoko jest. Ale i tak nie chcę zginąć, bo dedniemy. Co za gracz? Myślisz, że ja dednę? Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne.
Nie mam ammo. Nie miałem w ogóle... Nie miałem w ogóle... Czego ja nie miałem? Nie miałem w ogóle matsów, żeby obudować się. Ja. Dobra, jeszcze jedna gierka może w hejdzie? Dobra, jeszcze jedną gierkę dawajcie. I po tej gierce kończę odcinek. Będzie w sumie 20 minut chyba. Nawet. No. Co? Ale jak już? Że dawajcie jedną giereczkę, jeszcze kończymy odcinek. Bo ja widzę, niedługo muszę wychodzić, bo idę na pogrzeb, nie? Nie będę mówił kogo, bo to jest moja prywatna sprawa, nie będę nikomu o tym mówił, bo nie chcę po prostu. Moje prywatne sprawy. Pogrzeb, stypę i przepier, później pogrzeb, później stypę. I robię tylko tam jedną gierę jeszcze i kończę. Dobra, dawajcie na raft, na raft, na raft lecimy, na raft. Na raft, na raft. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Gdzie, że dobrze. Dobrze, jedziemy, moi drodzy widzowie. Spróbujemy, jak nam pójdzie. Może dobrze uda się. Może dobry placement uda się zdobyć, ale wątpię, bo ta miejscówka jest dosyć też oblegana przez graczy, także może być trochę cię... Dobra, kończę powoli, jedziemy! O nie, dobra, ja dednę szybko. Dobra, mam broń. Ktoś się chciał zabić, tylko nie wiem, czy kogoś znajdę. Może tu będą typy jakieś. Dobra, już, już, już. Dedaj, idę. Gdzie jest jakiś gracz, to go zabiję, albo mnie zabije. Chodź tu do mnie, graczu, zabij mnie. Gdzie ty jesteś? No graczu, cię szukam, ale ja cię nie mogę znaleźć. O, to jest jakiś gracz. No to dawaj, zabij mnie. Co za gracz. No nie, jaki pech, musiałem go zabić.
Dobra, dedaj. Gdzie są gracze? Zabiję ich. No ja nie mogę, co gracze, ani tu graczy nie szuka nawet. Gdzie oni są? Tu chyba. Tu chyba. Dedam już, idę. No nie, no gracz mi ucieka. Dobra, ginę włosem. Już kończę!
No to są po prostu tam. Wyłącz to.
Dobra, spokojnie.
Natychmiast.
Moi drodzy widzowie, koniec tego live odcinka z gry Fortnite 221. Mam nadzieję, że ci się podobał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Wejdźcie subskrypcję kanału, dzwoneczek i łapką w górę pod tym odcinkiem z gry Fortnite. Tyle. No.